Okej, moi kochani, witam w kolejnym odcinku Soldier of Fortune Platinum. Przed chwilą nagrałem poprzedni odcinek, także to jest tak jakby jedna ciągła sesja, ale jest ładnie podzielone, więc się nie będziecie musieli obawiać, że coś będzie nie tak, że się nie przywitam, że się nie pożegnam. Wyłączamy to! Ja nie chcę tego alarmu. Źle postąpiłem, no ale trudno. Okej, idziemy dalej. W poprzednim odcinku chyba coś gadałem o kobietach, że kwintesencja, że śmietanka. Także wiecie, kobiety trzeba doceniać, bo to są naprawdę wspaniałe Boże istoty, nasze anioły. No. Z pozdrowieniami dla każdej kobiety oglądającej obecnie ten film. Dobra, i tu trzeba uważać na ten cholerny samolot. A tu jest jakiś ładny inżynier, znaczy ładny inżynier, to jest jakiś po prostu inżynier. Ja nie, a, my musimy strzelać w to, dobra. Czy to się samo? Nie, to się samo rozpipcy, okej. A, i ten inżynier się spalił, no i widzisz. No i widzisz, panie inżynierze, po coś tam stał na wietrze. Mogłeś sobie wejść do bazy kulturalnie, ja bym cię zabił. Byłoby to bardziej humanitarne. O, tu jakaś pani jeszcze, tak? Oczywiście gra również dla szowinistów, bo mimo to, że możemy sobie strzelać w różne nacje, możemy też strzelać w kobiety, <laughs> więc jeżeli ktoś jest szowinistą albo po prostu lubi zabijać kobiety, to proszę bardzo, zapraszamy do Soldier of Fortune Platinum. Dobra, pięknie, znaczy nie pięknie, bo odjęło mi trochę życia, teraz Matrixa zajechałem. Pyk, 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 ten skacze, nie, to jest trochę głupie ten system skakania i ochrony, no ale trudno. Nie będziecie mi tu po rosyjsku gadać, chociaż rosyjski to jest też bardzo fajny język. Jakbym miał wybierać, jakiego języka się miał... Jakiego języka chciałbym się nauczyć, to byłby to właśnie rosyjski. Czy to się da otworzyć? A, control panel, coś tam, coś tam. Dobra, to musimy jakiś przycisk znaleźć, podejrzewam. Pewnie będzie to na górze, a ja tego nie zauważyłem. A, dobra, już widzę, tam trzeba tędy przyjść i to trzeba... I tu pewnie trzeba... No, weź tam pan wskocz, panie John, panie Jacek, jak to ładnie przetłumaczyli. I teraz trzeba uważać, ostrożnie, schodzimy. Pyk, no oczywiście, ostrożnie, kilosku, ostrożnie. Tego pana też zabijamy, ale cholera wytrzymał. Okej, idziemy tędy, tędy, tędy i do góry pięknie, seksownie się wspinamy. Tu apteczka też się przyda. Tędy, tędy, tędy. Pan nam nie wchodzi w drogę. A i to są te drzwi chyba, no to spoko. Wyszło bardzo fajnie. Tu zaraz będzie gdzieś ta wieżyczka. Tego chyba też nie otworzymy, bo to się z drugiej strony, z jednej strony to się tylko otwiera. Dobra, i tutaj też będę pewnie błądził. Ale cóż. Okay, pięknie, pięknie, zatrzymujemy się. To jest właśnie fajne, że tą grę można przejść cały czas trzymając W. O, tutaj trzeba uważać. Dzień dobry. A, to jakiś widzę <laughs> Boże, kochany. A, inteligentni Ruscy, no cóż. Dobra. A, tutaj myślałem, że będziemy mogli zaobserwować pierwsze efekty pracy nad bronią chemiczną, ale nie, to jeszcze nie teraz. Przechodzimy dalej, anihilując wszystko, co nam stanie na drodze, nawet kobiety i dzieci! I tędy, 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 tędy.
A, tak, dobra, że ten samolot, jak... Znaczy samolot, ten helikopter, który się... Chopper. Get in a chopper. Jak ten helikopter się rozdupcył, to my musimy teraz przywrócić zasilanie. Bo on, ten cały wybuch tego helikoptera spowodował coś tam... Jakąś awarię, czy coś takiego, no. Tędy, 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 pyk. Ustawiłem sobie, mam nadzieję. Czekajcie, sprawdzę. Ustawiłem sobie? Czy kilos53 ustawił sobie coś takiego? Ustawił sobie kilosek, mądry, fajny, fajny. No. Nie, no! Aaa! Ludzie, dlaczego wy musicie stać w takich niepozornych miejscach i nie straszyć mnie? A potem ja was zabijam i wszyscy mają, cholera, problem do mnie i friend is killed i takie tam, i takie tam. Okej. A teraz w tył zwrot. Albo tędy. Nie, wiecie co? Pójdziemy po prostu, zrobimy w tył zwrot. Tak będzie łatwiej, tak mi się wydaje. Chociaż... Tak. Na pewno tył... Nie, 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 nie. Tył zwrot nie będzie dobry, ja pamiętam już dlaczego. Ja już kiedyś zrobiłem taką gafę, drugi raz jej nie popełnię. Tędy. Dzień dobry. Kamizelkę. Proszę mi tutaj nie podchodzić, kobieto, źle obcięta. Boże, coś się dzieje. A, tam jest jeszcze wieżyczka. To pewnie za tą źle obciętą kobietę mnie tak rozstrzelali. Przepraszam. Widzicie, kobiety naprawdę mają moc. Mają moc w sobie. Coś... A! Nie, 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 drogi panie czołgu. Pan się nie kłopocze, niech sobie pan tam się zatrzyma w jednym miejscu, stoi najlepiej. Nie wchodzimy sobie w drogę, będzie super. Pięknie, wszystko wybucha. W ogóle to jest taka bardzo cecha charakterystyczna Soldier of Fortune, że tutaj wszystko wybucha zawsze. W każdej misji coś będzie wybuchało, zauważcie, naprawdę. Chociaż w sumie może nie w każdej, ale w większości, no. Bo potem mnie łapiecie za słowa i o, Kilos cię pomylił, skurwysyn. A to nie, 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 moi kochani. Będę uważał teraz na to, co mówię. Zaiwaniamy z powrotem, trochę to męczące, no ale cóż. A, tutaj jest ci, co byli na cutscence. Ekipa powitalna. Dobra. To jest chyba koniec tej kolejnej części misji, tak mi się wydaje. Mhm.
Он идет вниз.
Aha, czyli my jesteśmy drodze na dół, a oni tam ten komandor powiedział, że już go mamy. Że mamy go, coś takiego. Ale dobra, nie zaliczyło mi zabicia nie tego przyjaciela Friendlies, czyli spoko. To pewnie nie był żaden cywil, tylko jakiś przebrany Rusek chciał mi wbić nóż w plecy, także dobrze postąpiłeś, Kilosku jest super.
Урони свой пистолет.
Ja, taki wał. A, i to jest też, jeżeli moglibyście, podajcie mi, jak się nazwę tego pistoletu, którym posługuje się John Mullins, bo to jest strasznie interesujące, jak ten pistolet potrafi... Jest taka jedna scenka, nie jestem pewny, czy wam ją czy wtedy zwrócę na to uwagę, bo jest opcja, że zapomnę po prostu o tym, ale jest taka scenka, kiedy on po prostu wali Jak z maszynówy z tego pistoletu, dlatego jestem bardzo ciekawy, jak się nazywa owy pistolet. Dobra, ja to kliknąłem, prawda? Kliknąłem. Nie, nie napataczajcie, nie napatoczcie się tutaj, nie napatoczajcie się. Inaczej. Nie podchodźcie mi pod celownik, może tak. Poczekajcie na swoją kolej, każdy dostanie kulkę. Okej, okej, dziękuję bardzo, dogadaliśmy się, widzę tutaj też ktoś wychodzi, nie. A tak, wychodzi, no wychodzi. Tutaj sobie patrzę, obserwuję, nie ma obserwowania. I jeszcze ktoś za mną szedł, niemiło z pana strony. Teraz tutaj, pyk, pyk, pyk. Apteczka, o nie! Chcą nas odkazić, otwórz drzwi! Jacku, szybko, Jacku. Będę do niego mówił Jacku, mam nadzieję, że wam się podoba. A, tu tutaj wyszli panowie. I tutaj szybciutko, pięknie, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, tutaj pięknie, klik. A, złe, złe hasło. Trudno, znajdziemy lepsze. Idziemy tutaj, taki joke, taki sucharek. Łapka w górę za sucharek, chłe, chłe, chłe. Tędy? O, tu są naukowcy. Tu ktoś tam klęczy, ten se stoi, ten... A, bo tutaj oni są chyba pod kluczem. Że tak się Czy tu nie ma nic, co by mogło nam pomóc, bo tak nie chce mi się wierzyć. A, tu właśnie. Oj, przepraszam, no. Nie chciałem, no, sorka. Kochani, wybaczycie? Wybaczymy, Kilos. A, to dziękuję. Jak jesteście tacy mili, to spoko. Dobra, i teraz chyba już nam ładnie wszystko... O! Tędy też można. Teraz, no właśnie, teraz się już otworzyło. No, przepraszam. O kurde, o kurde, o kurde. Coś wybucha pod nami, no. A, tu się zacięła jedna opcja, bo tutaj było coś takiego, że tutaj był narysowany taki gość, który wali w drzwi. No przepraszam, nie zobaczymy go. Trudno, ale tam był taki gość, który wali w drzwi. Wali w sensie, że pięścią. A nie, to tutaj jest ten gość, przepraszam. No fajnie napierdykasz, fajnie. On nam chyba nic nie zrobi. Będzie sobie tak stukał i stukał, jak mu tam lepiej. No biedni ci naukowcy, no przepraszam. No, kurde, no teraz mi smutno, ale... Trudno! Spokojnie. A tutaj widzę jacyś odkażania. I teraz tak, jest jeszcze jedna opcja, muszę zapisać tutaj w tym miejscu, bo to jest dla mnie bardzo ważny moment. Czy niekoniecznie dla was ważny? No i kurde, i niekoniecznie dla was ważny, niekoniecznie ważny dla fabuły, ale po prostu chciałbym, żeby ten moment wyszedł całkiem dobrze. Zaraz wam pokażę, o co chodzi. Chociaż troszeczkę za szybko napisałem. Ktoś tam jest dostępny, niedobrze. Proszę mi tutaj, otwórz windę. Otwórz windę, dziękuję. Nie wychylaj się, jak wchodzę do windy, jedziemy dalej. Pyk, tu wszystko się wali. No mówię, to jest charakterystyczna cecha. I teraz to jest ten moment. Nie, to nie jest ten moment. Otwórzcie. Otwórzcie, panowie. To jest też całkiem ciekawe, że oni sami mogą zabijać się nawzajem. Mam nadzieję, że wszystko będzie ładnie słychać, bo jak mi się mikrofon przyciszy, nie będzie mnie słychać, to się wkurwię. Przepraszam za słownictwo, no tak już jest. Pyk, pyk, pyk. Kontynuujemy przygody. A, tutaj, tak? Dobra. Oj, chyba się zamknąłem. Ale to nic. Już mi ktoś otworzył. No właśnie, moi kochani ruscy. Jak wy mi pomagacie. Tu ktoś jest? Pójdziemy najpierw tutaj.
O, uciekaj! Do lawy! A, teraz pamiętam ten moment. A, to trzeba przytrzymać, tak? Czy to się samo rozpierdzi tam? No kręć tym, Jackuś. Jackuś, Jacuś. Dobra, tam nie przeskoczymy jakby co, ale, aha, i teraz pamiętam, dobra, teraz się cofamy, idziemy tędy. Wszystko pamięta Kilosek, wszystko pamięta. To jest właśnie ciekawe, że jeżeli za dziecka coś przechodziliście, to będziecie pamiętali grę z najmniejszymi szczegółami. Tak samo jak Kiriku też pamiętałem. Chociaż w sumie z Kiriku to gorzej, ale z tego Soldier of Fortuna to normalnie jak rodzonego brata, którego nie mam, znam. No. Idziemy dalej, sobie ładnie, kulturalnie, tu strzelamy. A nie, to się samo rozwali, tak? Okej. Nie strzelajcie tam, proszę, nie strzelajcie. I teraz jest ten moment, o którym mówiłem. Ja zrobię tu jeszcze... Ktoś będzie dzwonił i to mi się nie podoba. A, przepraszam, sekundeczkę odpiszę. Pannie D. Okej, moi kochani, już jestem. Idziemy dalej. To jest ten moment, o którym wam mówię. Zobaczcie, no oni nas tu zamkną bezczelnie. I nas zaczną gazować, zagazowywać, ale naukowiec jest świetnym człowiekiem, jest dobrym człowiekiem i teraz... Nie dostaniesz go! Żyjesz? Żyjesz, chłopie?
Я ничего-то не знаю, но прошу же вас, ну умоляю же.
Dziękuję ci, przyjacielu. Nie zapomnę ci tego i dlatego chciałem go po prostu uratować, bo ja... Nie, wy ich też nie zabijecie. Oni są wszyscy spoko. Uratowali nam życie. Przepraszam, że zabiłem wasze... Nie uciekaj, no nie zabijecie. Chłopie, może mi ktoś otworzyć? Otworzysz?
Ну что вы хотите-то, ну?
Nie rozumiem do ciebie. Znaczy, co ty tam do mnie mówisz? Nie rozumiem, no ale trudno, jedziemy. Cześć, dzięki za pomoc, przyjaciele. Okej. Idziemy zaraz sobie... Pamiętajcie, że celem tej misji jest detonacja tej bomby. Tej bomby chemicznej, coś takiego. Broni chemicznej, przepraszam. No i znowu, no kurde. Aka mała, bezczelna SMS-a mi napisała. Czekajcie no, moi kochani, muszę użyć swojego uroku osobistego. Zaraz do was wrócę. Okej, moi kochani, już pocisnąłem jakiegoś ładnego SMS-ka i teraz mamy znowu minutę na wyłączenie Critical Mass? Aha, czyli do jakiegoś tam erbnego rozpierdolu. Tak bym to przetłumaczył. I teraz nie wiem, czy mamy iść na samą górę, czy... Chyba tak. I tutaj się chyba to wyłącza już. No to ładnie nam poszło. <laughs> Myślałem, że zajmie nam to troszeczkę dłużej, no ale cóż. Zajmie nam to troszeczkę więcej czasu, tak miałem powiedzieć. Teraz wystarczy wyeliminować pozostałą ferajnę i wszystko będzie cacy. Jedziemy. Dlatego mówię wam, orędzie do wszystkich mężczyzn, którzy oglądają ten kanał. Szanujcie kobiety.
I nie traktujcie je tylko jak ciało, cycki, nogi, dupy, oczy, nogi i ten teges. Bo mają jeszcze charaktery i dusze. Chociaż zabrzmi to trochę głupio dla was pewnie, ale warto o tym pamiętać. Dobra, i tak kończymy misję chyba w Rosji. W Rosji, przepraszam, nie będziemy się tu wysilać na żadne angielskie akcenty. I tak jak mówiłem, epicki wybuch na koniec, no. Jestem ciekawy, dokąd ten Jacko ucieka. No okej, no skacze sobie, biegnie, biegnie, biegnie sobie, super, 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 wszystko wybucha, a on sobie tak po prostu biegnie. No i biegnie, skoczył. A, i rozumiem, że ten skok już zatrzymał wybuch, cała baza okej, Jacko jest bezpieczny. Ja nie mam z tym żadnych kłopotów. Nawet mi to jest na rękę, bo mogę jeszcze dalej pograć. Okej, my mamy jeszcze dużo czasu, moi kochani, mamy jeszcze do 45. Ja nie jestem pewny, czy nie wyjdzie mi z tego 33 minuty.
Mission information downloaded.
Poczekajcie, tak na logikę. 20... Nie, no musi. No, to chyba wyjdzie źle. Dobra, ja to przed... A, czyli Hawk coś tam wykrył, że lokacja Warhead, nie wiem co to jest, to jest chyba coś, jakiś tam... Jakaś broń niedobra, chyba taka bomba. Tam ostatnią lokację tej bomby, Lightfoot to się nazywa. Jest nam na terenie generała Mohameda Amu. Teraz będziemy zabijać Arabów. Nie wiem, co to jest Challenger. Saddam Hussein himself. Czyli coś tam jest związane z tym Saddamem Husseinem. Amu... A jest wkurwiony, bo Irak przegrał Gulf War. Nie wiem, to jakaś pewnie wojna. A, i sprzymierzył się z grupą terrorystów, która ukradła tą... No wiecie, te bomby, no chyba. Aha, czyli możemy to znaleźć wewnątrz militarnej bazy tego AMU i że tak podejrzewają, że głównym celem, głównym tak jakby celem rażenia, celem ataku tego, tego AMU całego to by były jakieś tam główne headquarters, nie jestem pewny, jakieś główne tam obiekty w Nowym Jorku. Dobra, idziemy dalej. Bez opieprzania. Teraz sobie weźmiemy tak, weźmiemy sobie to, to i naszego Black Panther. A nie, to jest Black Panther, dobra, to jest ciekawe, już nie musicie mi odpowiadać. Black Panther, Silver Talon, Ballistic Armor, coś tu jeszcze jest, no i te granaty, to tam już jeden chuj co weźmiemy. Dobra, jeżeli będzie 18:30, jest 18:35, moi kochani, ja zaraz zrobię przerwę i ewentualnie wrócę tu i się po prostu pożegnam. No, to by był dobry pomysł, bo obawiam się, że może być już 25 minut i że źle ustawiłem stoper, będzie po prostu 35 minut z tego, a to już jest troszeczkę nie na rękę.
Widzicie sobie, tutaj Arabowie ładnie chodzą. Jest spoko. Okej, także ja zaraz do was wrócę, albo już nie wrócę. No to zaraz się widzimy. Nie, jest spoko, jest spoko, to dobrze ustawiłem. A już się bałem, że coś popieprzyłem. No także... Oj, tutaj jest nowy rodzaj przeciwników, bardzo denerwujący, idiotyczny debil, cholerny skurwysyn jeden. Ale dobra, już się go pozbyliśmy. On potrafi naprawdę tak życie uprzykrzyć, także wiecie. Trzeba sobie na niego uważać, trzeba też uważać na cywilów, bo jak za dużo cywilów zabijemy, to jest koniec misji. Z Arabami się całkiem przyjemnie walczy, bo mają te pistolety. I fajnie krzyczą, jak umierają. To jest też fajne u nich. Nie jestem pewien, to są chyba Arabowie, tak? Tak mi się wydaje. No jeżeli to jest Irak, to tak. Tak mi się wydaje. Dobra, weźmy ten pistolet fajny, bo nim się też całkiem ciekawie obsługuje. Czy całkiem się go ciekawie używa. Amunicji nam tu nie będzie brakowało, także nie ma problemu. Pyk. Będę musiał jeszcze 2 minutki dodać potem, bo poprzedni film wyszedł 24 minuty z czymś. A teraz jeszcze jak zrobiłem tą przerwę i robiłem trochę tych przerw, to będę musiał dodać no, z 3 minutki gratis, może tak. Jak będzie trochę dłuższe, to się chyba nie obrazicie, nie? Mam nadzieję, że się nie obrazicie. Nie, no wy się nie obrazicie, wy jesteście spoko. Wszyscy. Pyk, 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 pyk. Nie, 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 nie lubię po prostu, nie lubię tylko moich widzów, którzy nie potrafią poprawnie składać zdań. To jest wkurzające. Nie potrafią poprawnie składać zdań albo piszą z bykami ortograficznymi. Takich to mam normalnie czasami aż dosyć, ale większość jest na taka spoko, spoko. Tędy, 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 coś do mnie strzela, ja my się nie przejmuję. A, tam jakiś pan niegrzeczny. Nie jestem pewny, czy tutaj nie jest resp między tymi drzwiami, tymi bramami właściwie. Pyk, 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 tu, nie, tak. Albo tak, tak? Nie, no tak, zmarnowałem oczywiście amunicję. Cały ja, no ale cóż. No wskakuj tam. Kurde, nie mamy do tego amunicji. Ja myślałem, że mamy dużo, a tu dupa blada. Nie wiem po co, czemu ta snajperka mi się tutaj cały czas zapisuje. Ja jej nie chcę w ogóle. Mam dosyć tej snajperki. Okej, tędy i tędy. Dobra. Pyk, pyk, pyk. Super, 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 uper, super, duper. Teraz, a, locked. No to idziemy dalej. Tutaj czas, czas. Tu trzeba kombinować trochę w tym arabskim świecie. Zwróćcie uwagę na te ciekawe ozdobienia tutaj. Znaczy, gdzieś tu były. Tu, o, to. Z tego co wiem, to kultura islam, znaczy kultura, religia islamska zabrania przedstawienia świętych na obrazach czy czymś takim, dlatego właśnie oni przedstawiają te takie specyficzne symbole. O nie, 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 ty człowieku. Ej, ale nawet jak kurde, jak sam grałem, to musiałem się męczyć, a męczyć z tymi gościami napakowanymi, a tak to z wami od razu szybciutko wszystko leci. Boże, jak wy mi przynosicie szczęście, bo to jest po prostu Meksyk. Okej, tu jest pierwsza część misji zakończona. Właściwie pierwsza część, to źle to ująłem, no ale mniejsza.
John, there's no time to waste. General Amu's military base is adjacent to An airfield.
And you think Lightfoot's getting on a plane?
If it takes off, we may not find it before it is detonated in downtown New York.
Aha, czyli chcą tą...
Where's the disguise?
Czekajcie.
It's in there. Stay clear of people and don't draw your weapons. You should be fine.
A, i my teraz będziemy się musieli chyba przebrać. Ale nie jestem pewny.
Escape up the ladder to the roof!
Nie, chyba nie. Nie wiem właśnie. Nie będzie to nam dane chyba. Musimy schować to i uciekać. To jest element, nie wiem, niepotrzebny według mnie, ale... Zdupcamy. Zdupcamy stąd. Nie! Wróć, nie ta... Przepraszam. Proszę się tutaj nie krępować. Nikogo tu nie ma. Naprawdę nikogo. A, tędy. Tędy, przepraszam. Możecie już wchodzić, panowie. Coś chciałem powiedzieć. Aha, że tak, że tą bombę przenieśli na... Gdzie oni są? Wszędzie walą do tych drzwi głupki. No i gdzie ja mam iść teraz? To jest pytanie. Nie jestem pewny, czy nie mam przeskoczyć tam. Tak, tam mam przeskoczyć. Nie! Hu, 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 hu. Drogi panie, proszę mnie tak nie straszyć. Okej. A, ja to mogę przejść bez broni. Coś mi się stało z tym... Nie. Mogłem schować broń, to bym... Jak to się robi? Poczekajcie. No nie ma tak... Jak jest schowaj broń? Pójdziemy z nożem. No i cały element zaskoczenia w pizdu. I cały plan też w pizdu. Okej, zrobimy to tradycyjnie. Nie! Spokojnie, człowieku. Wszyscy już strzelają, ja było tak fajnie było. Przepraszam pana za postrzał w głowę. Ale. Nie, myślałem, że to jest żołnierz przez moment, ale nie. Oj, czekajcie, 30 FPS-ów, dajcie mi sekundeczkę. A nie, już jest okej. Czasami się tak dzieje po prostu. Nie wiem od czego to No nie wchodzić mi pod nogi, cholerne Araby! Przepraszam. Ja nie jestem uprzedzony do żadnej z narodowości, ale po prostu czasami są pewne rzeczy, które wychodzą tak jakby mimowolnie. O, coś takiego. I to jest nie zawsze zależne od człowieka. Tak po prostu mamy już wkodowane, że to, co nie jest nasze, tak jakby to, do czego my nie jesteśmy przystosowani, musi być złe i gorsze. Weź, bo ludzi zabijasz, człowieku, na ulicy. Rękę byś mu strzelił tą armatą, czy czym. A i tutaj jest teraz kolejny moment, gdzie będziemy błądzić, tak mi się wydaje. Nie strzelaj. A to, <laughs> nie wiem, po co ja to powiedziałem, ale cóż. Okej, idziemy dalej.
Aha, i teraz tutaj jest taki ten motyw, że trzeba strzelić tu. To już pamiętam. Wow, Jezus, jak się przestraszyłem, ludzie drodzy. I znowu ten skurwysyn. Nie, nie próbuj nawet. Dobra, udało się. A ty też proszę opadnij na ziemię. Idziemy tędy, nie opieprzamy się. Dobra, myślałem, że będziemy błądzić, ale nie błądzimy. Już coś tam strzela. Chodź tutaj. Ja nie będę się z tobą pieprzył. Giń. Dawaj mi. No i daj, no i patrz, jeszcze nie mogę zabrać pistoletu. Jest chamstwo. Niedobrze. O nie, dobra, tutaj będziemy musieli już kończyć naprawdę, moi kochani. Ale nie, miałem dorzucić jeszcze 3 minutki, więc 46 będzie i kończymy. 3 minutki gratisowo. Gratisowo. Tylko żebym teraz patrzył na zegarek, bo to strasznie czasami szybko czas leci. Nie czasami, zawsze. Dobra. Nie strzelaj. Ty też nie strzelaj. Proszę nie strzelać w ogóle. Co za głupie tradycje macie, że tak strzelacie do ludzi? No, naprawdę. Tędy też nie, chyba tędy idziemy, dobra. Sprawdzaj zegar, sprawdzaj zegar, kilosku. 43 dalej. Okej. Nie, no i patrz, no i ja to, no i po prostu widzisz. Widzisz, chłopie, jak to się kończy. Mogłeś biec. I tak. Okej, teraz musimy to jakoś ładnie rozegrać, żeby tu nie pozabijać za dużo cywili. No, Matrix, Matrix, Matrix. Dobra, coś jest jeszcze tutaj? Z tej strony? Nie, oni są na górze. A, tu jeszcze jest, dobra. Giń! Pan, tu. No, okej. Cywile żyją, jest okej. Zegar, zegar, kilosku, zegar. Już 44, jeszcze 2 minutki. Niecałe nawet, niecałe. Czas, tu musimy szybciutko to wszystko załatwić. Najlepiej do nich nawet nie strzelać. Albo nie, postrzelamy, dlaczego nie? Co my jesteśmy gorsi? Nie jesteśmy gorsi, możemy strzelać. Całe dnie możemy strzelać nawet. Co to panowie myślą, że będą sobie żyli tak spokojnie na warcie kilo za 53? Co jeszcze do mnie? A, tutaj. To właśnie głupie, że jak się w jakimś miejscu zatrzymamy na dłużej, to ci wrogowie będą się po prostu respić nam za plecami. No ale dobra. Przynajmniej mamy tak jakby nieskończoną ilość amunicji. Pyk. Nie strzelajcie, no, ale naprawdę, no. Wystarczy tego strzelania. Idź pan z tym, bo zaraz postrzelisz cywila i potem mi będzie statystyka, że friend is killed. Kurde, god damn it, no. Tędy, ten... A się wychylił cwaniaczek. No. A, która godzina? Kilosku, kilosku, kilosku. Szybko, 45. A, już oczywiście cała apteczka poszła. Czy apteczka, ta kamizelka. Dobra, i tutaj będziemy zakończali. Tak mi się wydaje. Mamy jeszcze Dobra, to jest tam ten moment. No postrzel go, człowieku, a nie tam się... Pięknie, super zrobiłeś, Hawk. Bohaterstwo to podstawa. Okej, to ja jeszcze oczyszczę teren, żeby mi się przyjemnie potem grało, jak wrócę do tego. Flaga Izraela, podziwiajcie. Pyk, jeszcze sobie wezmę tutaj. Jeszcze pieski trzeba... O nie! I na zakończenie... Nie, nie próbuj, nie próbuj pan. Dobra, okej. I spoko.
Także, moi kochani, tutaj był Kilos53 i zapraszam do obejrzenia kolejnej części Call of Duty, Soldier of Fortune Platinum. Trzymajcie się, cześć!